Zainteresowane proszę o kontakt telefoniczny 600 04 07 41 600 04 07 41.
Reklama. Radio Sochaczew na dzień dobry.
Zdrowia o poranku życzy sponsor Park Zdrowia. Wola Pasikońska 16G. Nowoczesna rehabilitacja dla dzieci, dorosłych i seniorów.
Sponsorem audycji jest IT Remarketing. Komputery i laptopy do nauki i pracy zdalnej. Aleja 600-lecia 9 za apteką Serduszko.
Sponsorem programu jest nowo otwarty sklep metalowy przy składzie stali w Kożuszkach Parcel 61D.
Jest 9:00, czas na wiadomości w Radiu Sochaczew.
Nieoczekiwany koniec lata, upał zelżał i MGW ostrzega przed ulewami. Ciężkie czasy dla szczepionkowych sceptyków w Niemczech. Posłuchajcie, czego od dziś nie mogą robić. Jurgen Klopp bez swojego znaku rozpoznawczego trener Liverpoolu nie nosi już okularów. Wiadomości Anna Kowalczyk. Ostatni tydzień wakacji, czy to w górach, czy nad morzem, raczej dla koneserów. Przed nami dni pochmurne, chłodne i deszczowe. Dla południowej połowy Polski ostrzeżenia pierwszego i drugiego stopnia przed burzami i ulewami. Dla ratowników górskich to było bardzo pracowite lato. Od początku lipca ruszali na